Gratuluję Ci serdecznie dzisiejszego występu i wyróżnień, które zdobyłaś. Zupełnie uzasadnione.
Kolekcja nazywa się Sheeple, czyli to jest takie połączenie dwóch słów z języka angielskiego i to jest właśnie sheep i people, co się odnosi do tego fenomenu, że ludzie jakby idą za pewnym schematem, zamiast pomyśleć, przeanalizować sytuację, to jednak idą za tłumem. I jednak chciałam zrobić z tego taką karykaturę. Tak naprawdę no, mam nadzieję, że uzyskałam ten efekt takiego żartu trochę, bo chciałam jednak, mody nie wolno brać na poważnie. Utożsamiając się z byciem artystą, jednak obserwujemy ten świat, jak się zmienia i jednak patrzymy na takie różnice, które spostrzegamy na przestrzeni lat, na przestrzeni dekad albo na przestrzeni paru dni. Ja akurat skupiłam się tutaj na tej części, jak kobiety są postrzegane w społeczeństwie, jak to wszystko wygląda z naszej strony. Bo jednak będąc kobietą spotykam się bardzo często z może niekoniecznie tymi najprzyjemniejszymi emocjami i chciałam to gdzieś odzwierciedlić. Dodałam do tego właśnie ten mocny element postrzegania kobiet, właśnie kobieta jako obiekt, z czym się oczywiście nie zgadzam i chciałabym, żeby właśnie w ten sposób przestało społeczeństwo postrzegać kobiety. Nie chciałabym też w żaden sposób pokazywać, że ciało jest tylko rzeczą, bo oczywiście to jest bardzo ważna tak część tej naszej funkcjonalności tak naprawdę, ale no jednak ciało to tak naprawdę mimo wszystko wciąż rzecz. Możemy to, co zakładamy na siebie, możemy dzięki temu pokazać swój nastrój, pokazać jakieś takie swoje afirmacje i to jest coś, co powinno być niesamowite i ładujące nas, inspirujące dla innych, a nie punktem jakiejś takiej nietolerancji i hejtu. No to tak krótko o kolekcji. Dziękuję bardzo.